Od kiedy zna pan Orbána, niech pan powie?
No, jeszcze od czasu, jak grał w piłkę nożną w drużynie Felcsút, w drugiej lidze, w swojej rodzinnej wiosce.
W drugiej lidze chyba.
No i byłem na jakimś meczu i tak jakoś się zgadało i potem byłem zapraszany na jakieś uroczystości, na spotkania i właśnie w maju z okazji rocznicy, z okazji święta 3 maja w Budapeszcie, naszego święta, ale obchodzonego uroczyście także przez Węgrów, podszedłem do pana premiera Orbana i mówię: panie premierze, Polska, Węgry w finale.
A przecież wy nie jesteście na panie premierze, tylko na ty jesteście.
No on do mnie na ty, ja na panie premierze, <laughs> przynajmniej w oficjalnych sytuacjach. No i premier Orban wziął sekretarza, mówi, napisz mi to, daj mi to na piśmie. Więc podpisałem finał Polska-Węgry i ten dokument znajduje się <clears throat> w sekretariacie premiera Orbana. Wiadomo, że już finału nie będzie, może być półfinał, ale myślę, że i oni, i my bylibyśmy z tego bardzo szczęśliwi. A ja jestem dumny z Węgier, z Węgrów. Kocham ten kraj, kocham ten naród. A teraz kocham tę reprezentację. Strzelili 6 bramek, przypomnę, my tylko 2 w eliminacjach i są na ustach całej Europy.